Widzowie, dzisiaj testujemy grę Stumble Guys. Mam skina, bo jak wszedłem, to darmową nagrodę sobie odebrałem. Yy... Dodawać mnie można, jeśli się w ogóle da. No i jeden raz mi się udało wygrać. Teraz będziemy... Teraz spróbuję zagrać. Zagramy parę rundek i zobaczymy, w ile, w ile mi się uda, w ile nie uda. Dobra. O, właśnie to już przechodziłem. To jest mega łatwe. Dobra, w sensie nie, nie będę wykrakiwać. Tak? Wykrakiwać? No nie mogę wykrakać po prostu. O, tutaj jest. Aj. Dobra, hop. Hop, biegnę tędy. Muzyczka fajna przygrywa. O, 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 o. O! A, nie, nie. A, nie. Dobra. Nie, spadłem. Hop. O nie. Dobiegnę, dobiegnę. Jestem. Ostatnie miejsce zająłem. Jaki już był stres. Może praktycznie nikt tego nie będzie oglądać. Nikt, nikt tego nie obejrzy, bo praktycznie sami Anglicy na kanale, w ogóle Polaków nie ma. Hmm. Czekam na kolejną rundę. Co jest na kolejną rundę i... O, dobiegnij do mety. To może być już trudniej. To jeszcze nigdy nie grałem. No. O. No nie, spadłem. O. Dobra. Jeśli ja to tak nagrywam, po prostu by chciałem coś nowego wnieść na kanał. Bo nie miałem pomysłów. Hop, udało się. Idę. Jak na razie idę dalej. Dobra. No i przechodzę do finalnej rundy. Koniec rundy. Ale stres już jest. Bardzo lubię nagrywać na L T. Tylko przepraszam, że tak już trochę rzadziej się pojawiają, ale nie nagrywam już tak, bo rozumiecie, osoby praktycznie mnie nie oglądają, wyświetlenia bardzo małe, lajków też nie najwięcej. A jeszcze finał. Tylko jedna osoba może przejść. Nie, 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 nie. Uprzedzę go. Nie! No to chyba już to przegram. Przegrałem to. A może jednak, może jednak mogę to jeszcze wygrać. Nie, już nie wygram. No i odpadłem. Ale już byłem tak blisko. No to na dzisiaj to chyba tylko tyle, bo nie chcę mi się już zbytnio nagrywać. Ale jak będziecie chcieli, to mówcie. Piszcie. No i tak idealnie reklama się pojawiła. O. Yy. Dobra, jeszcze coś z Battle Passa. Skórkę odbiorę. Coś fajną bym chciał, coś fajnego. O, hmm. Chyba jakiś sam, samuraj. A, wy, wyposażę sobie, wyposażę sobie samuraja. Dobra. Nick mam taki. Tutaj jakąś do grup możecie mnie zapraszać. I widzimy się w następnym odcinku, jaki tam kiedyś będzie. Ech. Ech.